Magnesik. Piękna okolica swoją drogą. Muzyka w kościele brzmi, psy szczekają, wszyscy są szczęśliwi i zadowoleni. Oprócz tych, którzy dostaną w głowę młotem bojowym, czyli tak zwany Warhammer, 40 tysięcy, świt wojny. Tam jest to bardzo broń popularna, jest trochę większa, ma dłuższy drzewiec. Oczywiście taką broń też stworzyłem, było to pierwsze królestwo, które wszędzie widzicie gdzieś na tle, tam sobie na regale stoi. Aczkolwiek dzisiaj będzie typowy młot wojenny w wykonaniu królestwa, czyli z drzewcem średniej długości i z dosyć ciężką głowicą, taką, że nie mogę jej udźwignąć, że aż kolana bolą. Broń drzewcowa, obuchowa, ciężka, ponieważ można powiedzieć, że jest broń obuchowa ciężka, lekka i średnia. Ciężka to są młoty wojenne, średnia to są buławy, a lekka to kij z gwoździem, albo tak naprawdę trochę lżejsze buławy, albo jakieś kije, lagi i tak dalej. Można je pod to podpiąć. Jeśli chodzi o młoty wojenne, mimo że to broń, którą można było używać jednoręcznie, to nie zawsze niestety można jej użyć w ten sposób, ponieważ jest za ciężka. Głowica to jest kupa żelaza albo samego żelaza, innego metalu, albo jakiegoś lżejszego stopu, który jest wytrzymały, ale jest w stanie w sposób skuteczny komuś porąbać czaszkę, a raczej ją zmiażdżyć. Takie bronie właśnie przez to, że są ciężkie, to demony zazwyczaj nie używają ich jednoręcznie, aczkolwiek się zdarza. Na przykład przykład króla Agernanosa, który ma 2,5 metra, ma swoją buławę, <coughs> jak to się mówiło, złoty kij z dupy Feniksa osadzony na kamieniu nerkowym smoka, tak? On używał tej broni po prostu, bezproblemowo, używając jednej ręki. W przypadku broni obuchowej typu młot wojenny, tak naprawdę bez znaczenia jest to, co jest na naszej drodze, bo prawdopodobnie wszystko uda się nim zniszczyć. Tak naprawdę pytanie, kiedy i jak długo to wytrzyma, tak? Jest to broń ciężka, ale uniwersalna, ponieważ czy to przeciwnik z pancerzem lekkim, czy ciężkim, czy jakieś lekkie fortyfikacje, młot wojenny, dzięki temu, że jest ciężki i wytrzymały, nie licząc drzewca, ale w królestwie drzewiec jest zalewany metalem, więc jest wytrzymalszy, wszystko to jest w stanie rozpaść się, gdy ten młot zostanie użyty wystarczającą ilość razy. Jako przykład, że to jest młot, przede wszystkim musimy pamiętać o bardzo stabilnej postawie na gruncie, ponieważ jeżeli postawa na gruncie będzie niestabilna, a my takim młotem wymachniemy, zamachniemy, pamiętajcie, nie trzymać młota w ten sposób, chyba że macie pewny chwyt i dużą siłę. Ponieważ jeżeli w ten sposób zamachniecie, to broń może wam i polecieć i zabić akurat nie tego, kogo trzeba. Dlatego młot zazwyczaj trzymamy albo w ten sposób przy bliższych starciach, albo w jakiś sposób pośredni w starciach normalnych, gdzie pamiętajmy, że to jest młot, on jest ciężki, więc wymachy nie będą szybkie, takie u, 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 tylko to będą długie i ciężkie wymachy. To będzie u, to będzie u, to będzie u, to będzie u. Tak, czyli ta broń nie będzie tak, że i sobie ją zatrzymasz, tak, że będzie i ją zatrzymasz. Nie, jak już zrobisz ją zamach, zwłaszcza jedną ręką, to nie zatrzymasz jej, póki nie zatrzyma się na czymś innym, więc teoretycznie tą bronią można robić bardzo skuteczną zaporę dookoła siebie, jeżeli mamy siłę i wiemy, jak to robić, żeby sobie nie nadwyrężyć stawów, ale trzeba to robić z głową. W ten sposób rzeczywiście takie machanie młotem może być skuteczne, ponieważ pierwszy przeciwnik, który podejdzie, oberwie, ty zgubisz impet, czyli będzie i wtedy ty możesz złapać młot i albo wykonywać dalsze wymachy już w sposób skupiony na danym przeciwniku, albo jeżeli się zatrzyma, możecie złapać broń i jeszcze z rozpędu w niego wejść, żeby przeciwnik, ten, który dostał, albo inny, stracił równowagę. Dlatego młotami bojowymi przede wszystkim uderzamy raz, a skutecznie, niekoniecznie w ziemię, ponieważ wtedy tracimy bardzo dużo impetu. Staramy się zawsze trafić w przeciwnika albo w cokolwiek innego, ponieważ jeżeli nie trafimy, to będzie to dużo czasu, duże okienko, w czasie którego przeciwnik może nas trafić. Dlatego staramy się, widzimy, że nie trafimy przeciwnika, przy wymachu robimy krok do przodu, żeby spróbować go trafić, ewentualnie przestraszyć, żeby się wycofał i dał nam więcej czasu i pola do manewru. Dlatego jest przeciwnik, widzicie, że nie sięgniecie. Więc walcząc, w pewnym momencie robicie wymach całym ciałem i robicie wymach całym ciałem. W ten sposób będziecie powoli zbliżać się do przeciwnika i nie pozwolicie mu na szybki atak. Bo jeżeli on będzie cały czas stał w odległości i się nie ruszał, to w momencie, gdy wy jesteście w pozycji odkrytej, on was po prostu zaatakuje albo na upartego rzuci kamieniem, tak? Więc w tej sytuacji, walcząc toporem, Musimy uważać, żeby go nie stępić i go nie rozwalić. W przypadku młota wojennego, nieważne w co trafimy, mamy w coś trafić, bo inaczej stracimy cenne sekundy i będzie to dla nas niekorzystne, ponieważ możemy przez to szybciej zginąć. Dlatego pamiętajcie, pozycja mocno osadzona na ziemi, wymachy pełnym ciałem, nie samymi rękoma, ponieważ wtedy szybciej się będziemy męczyć. Lepiej rozłożyć zmęczenie i zużycie na cały organizm, a nie, że ręce nam umrą i zostanie nam tylko karate kung fu mistrz, tak? Więc całym ciałem wymachy z wędrującym, postępującym krokiem. Najlepiej wykonując ósemkę do momentu, aż trafimy przeciwnika. Także myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Do zobaczenia i cześć!